Siemanko. Jest chwila po piątej i dzisiaj chciałbym pokazać Wam moją codzienną poranną rutynę, czyli jak ćwiczę, później generalnie co, co robię z rana, ponieważ mój dzień się codziennie powtarza. Jest nas, jest nasz, jest nas już piętnastu subskrybentów na kanale, także dla Was specjalnie moja poranna rutyna. Piję pyszną kawkę, chociaż jestem z teamu bardziej yerba niż kawa, ale tą dostałem. Mm, bardzo dziękuję za tą kawkę. Jest bardzo pyszna. Także chwilkę się nią potraktuję i zaraz widzimy się na siłowni. Zapraszam.
Normalnie jest mróz do, do trawy. Mamy dwudziesty pierwszy kwiecień. A tu normalnie jest przymrozek.
Poranne treningi nie są jakieś hardkorowe. Trochę rolowania, trochę handstandu. No, dzisiaj codziennie planche, dodatkowo mobilizacja barków, ale zobaczmy, zobaczmy, zobaczcie, co na dzisiaj wymyśliłem. Generalnie jest tak, że zaczynam trochę od delikatnej, dynamicznej rozgrzewki, trochę się poruszam i od razu przechodzę do rolowania całego ciała. Puszczę wam to w przyspieszonym tempie. Kiedy już skończę rolowanie, przechodzę do dwuminutowego plancha. Dzięki temu nagraniu zobaczę, czy, czy je dobrze robię. Mam nadzieję, że dobrze robiłem do tej pory. <laughs> Nie nagrywałem jeszcze tego. Także dwuminutowy planche do tej pory. Planche. Także dwumin-, dwuminutowy plank. No mam nadzieję, że dojdziemy kiedyś do trzech minut, do czterech minut. Jak na razie dwuminutowy daje mi się w znaki. <laughs> Zapraszam. Masakra.
I po planku przechodzimy do mobilności barków. Ok, a teraz, a teraz yy, poćwiczymy sobie handstand. Chociaż nie wiem, czy na początku... Nie, tak, na początku poćwiczymy sobie handstand, delikatnie kilka prób. Yy, a po handstandzie przechodzimy do planche'a. Dobra, nie będziemy przeciągać. Handstand na razie wystarczy, nie chcę się przeciążać. Delikatnie, w ramach praktyki, bo wiadomo, że jeszcze mi nie wychodzi dobrze, więc, więc forma praktyki może w końcu wyjdzie. I co? Teraz przechodzimy do wyzwania. Wczoraj e, pewnie już widzieliście na, na poprzednim vlogu, że e, planuję, czy planuję, robię e, sobie takie wyzwanie miesiąca planche i no i co? Dzisiaj jest drugi dzień. Dzisiaj jest drugi dzień. Wczoraj robiłem, dzisiaj robię. Zobaczymy, czy może jakiś jednodniowy progres. Chociaż dzisiaj bardzo czuję zakwasy na barkach. Wczoraj robiłem push, więc dzisiaj może być trochę gorzej, ale zapraszam, drugi dzień wyzwania planche. Dzisiaj, dzisiaj jest dużo słabiej, czuję to. Na paraletkach jednak nie jest tak źle. Na paraletkach, na planche'ach, nie wiem jak to nazwać. Nie jest źle. Chociaż e, więcej zobaczycie na wyzwaniu. Dzisiaj tylko malutka zajaweczka. W kilku próbach planche'a robimy jeszcze delikatny brzuszek, dziesięć minut. Na pewno wystarczy. I spadamy do domu.
I po takiej porannej rutynie e, czuję się i fizycznie, i mentalnie przygotowany na nadchodzący dzień. E, mam nadzieję, że Wam się podobało. A teraz zapraszam Was jeszcze do domu. E, pokażę Wam mniej więcej, co codziennie robię, ponieważ jestem człowiekiem, który lubi rutyny i w rutynach czuję się bardzo dobrze. Dlatego pokażę Wam, co mniej więcej codziennie jeszcze e, robię. Może coś podłapiecie, jakieś tipy, także zapraszam. Dzisiaj mamy bardzo piękny dzionek, więc chyba jeszcze odpalę drona i pokażę Wam, jak wygląda e, tutaj wszystko na zewnątrz, bo, bo jest sztosik. Są piękne widoki. <laughs> Nie muszę chyba nikomu mówić, że najważniejszą rzeczą jest, jest nawodnienie, więc, więc pierwszą rzeczą, którą robię rano, jest przygotowanie sobie wody. Ostatnio zauważyłem, że piję, że piję jej za mało i postanowiłem sobie dać na cel, żeby codziennie wypić przynajmniej pięć litrów wody przez cały dzień. Więc stawiam sobie taką butelkę, szklaneczkę obok i, i po prostu piję. Jak ona stoi na, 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 na wierzchu, to, to po prostu o niej pamiętam i jak na, jak na razie chyba ponad tydzień już e, udaje mi się to. I tutaj taki mały tip, jeżeli ktoś ma problem z, z monitorowaniem swojej wody, więc może sobie na przykład na butelce napisać, że nie wiem, że dotąd to będzie trening, że, że, że dotąd wypiję do piętnastej i tak dalej, że tutaj do osiemnastej, no i do końca dnia, że da radę. Także taki mały tipik, można sobie, można sobie to monitorować, wtedy, wtedy wiadomo, że o, o której godzinie ile wody mm, powinno być wypite. Następną rzeczą, którą robię rano, jest przygotowanie sobie, jest przygotowanie sobie mm, Oj, sorki. Przygotowanie sobie kaszy, yy, ryżu, zależy to co lubię. Ja lubię sobie pomiksować różne ziarna, jeżeli nie lubicie sobie miksować ziaren, to wystarczy jedno. I dwieście gramów y, ziaren sobie wstawiam, y, później zawijam sobie to w koc i leży cały dzień, czeka na mnie, czyli mam dwa, dwa gotowe posiłki, y, przedtreningowy i powiedzmy potreningowy, albo przedtreningowy i na wieczór. Y, taka kasza zawinięta, czy ryż, to akurat kasza jaglana, a reszta ryże. Czerwony, czarny i biały. Dla sprostowania. I później sobie taka, taka kasza, jeżeli jest zawinięta szczelnie w kocyk, ona jest ciepła cały dzień. I co? Wsypujemy wszystko sobie tutaj. Pokażę Wam, jak to, jak to robię ja. Przenosimy się nad kuchenkę na maksa. Prażymy delikatnie te ziarna. W szczególności chodzi tutaj o kaszę jaglaną, ponieważ jeżeli jej nie, nie podprażymy, to, to może być gorzka. Ja osobiście do, do takiej kaszy dodaję y, olej z orzechów włoskich albo olej z, z sezamu prażonego. No i dobre dwie łyżki, już wyzeruję tutaj, żeby był bardziej bogaty, można powiedzieć, ten ryż. I do tego dosypuję trochę soli, może za dużo, dobrą łyżeczkę. I to gotuję na, yy, na trójeczce przez yy, dokładnie piętnaście minut. Się gotuje piętnaście minut pod przykryciem, pod przykryciem. Ma, minimalnie czasami można nawet na, na dwójeczkę ustawić, dwa, trzy, żeby delikatnie się pyrkało, piętnaście minut. Kiedy minie już piętnaście minut, to już bardzo prosta sytuacja. Bierzemy nasz ryżyk, kaszę, czy tam cokolwiek mamy, zawijamy sobie w kocyk, pyk, pyk, jeszcze jeden kocyk, żeby miał cieplutko. No i możemy jeść. Wydaje mi się, że za, za dwie godzinki, za dwie godzinki będzie idealny, ale y, można go podzielić na dwie, na trzy, na cztery części i jeść cały dzień. Na śniadanie bez kombinacji, płatki owsiane, y, dwie miarki białka, czyli czterdzieści gramów, łyżka dżemu od mamy, y, gorzka czekolada dziewięćdziesiąt pięć procent i orzechy y, dla smaczku, troszeczkę dobrego tłuszczu. No i co? Tak kończymy moją poranną, tak kończymy moją poranną rutynę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę. Jeżeli jesteście nowi, to zasubskrybujcie i śledźcie mój kanał. Do zobaczenia następnego razu. Hej!